Obecnie coraz częściej w celu zapobiegania i kontroli problemu związanego z nadużywaniem alkoholu etylowego stosuje się biomarkery jego spożycia. Obrazują one historię spożywania, jak również pozwalają ocenić ryzyko rozwoju choroby alkoholowej oraz kontrolować postęp jej leczenia. Alkohol etylowy w ciągu kilku do kilkunastu godzin jest wydalany z organizmu, a szanse na jego wykrycie minimalizują się wraz z upływem czasu. Nierzadko zdarza się, że próbka pobrana do badań jest już po całkowitym wyeliminowaniu alkoholu. Obecność w organizmie biomarkerów konsumpcji alkoholu jest wynikiem zaburzeń procesów metabolicznych spowodowanych przez etanol. Biomarkery konsumpcji alkoholu dzielimy na markery ostrego spożycia alkoholu, jak siarczan etylu czy glukuronid etylu, oraz markery przewlekłego spożycia alkoholu, jak transferyna desjalowana czy fosfatydyloetanol. Związki te coraz częściej służą do oceny roli alkoholu w przebiegu procesu chorobowego, kontroli efektywnej terapii odwykowej, we wczesnym rozpoznawaniu nawrotu spożywania alkoholu oraz medycynie sądowej do oceny stanu trzeźwości osoby w chwili zgonu bądź zdarzenia. Akredytowana pracownia toksykologii oznacza wszystkie spośród wcześniej wymienionych biomarkerów konsumpcji alkoholu. Glukuronid etylu oznaczamy w surowicy, w moczu oraz we włosach. Czas detekcji tego biomarkera zależy od ilości spożywanego alkoholu. U osób zdrowych spożywających umiarkowane ilości alkoholu biomarker ten obecny jest we krwi do 8 godzin dłużej niż etanol. W przypadku większej konsumpcji można go wykazać w moczu nawet do 5 dni po wyeliminowaniu alkoholu etylowego. Transferyna desjalowana jest bardzo specyficznym parametrem. Podniesienie tego biomarkera występuje w momencie, kiedy spożywamy co najmniej 80 gramów czystego alkoholu dziennie przez okres nie krótszy niż 2 tygodnie. W okresie abstynencji wartości te normalizują się w przeciągu 14 do 17 dni, a spożycie w tym czasie nawet niewielkiej ilości alkoholu etylowego powoduje ponowny wzrost stężenia tego biomarkera. Dopiero kilkutygodniowe odstawienie alkoholu etylowego powoduje powrót transferyny desjalowanej do wartości fizjologicznych.